No, wi witam z powrotem. Znowu miałem mały problem. Tym razem to nie Fraps ani Gothic, tylko rodzeństwo.
Ja szczęście jestem sam.
No ty to masz takie szczęście. Ale coś kosia, kochana siostrzyczka. Dobra. Y, teraz jesteśmy... Ta, wracając do tematu w ogóle. Y, I król rozkazał swoim magom, aby stworzyli taką magiczną barierę, przez którą można wejść, ale nie można z niej wyjść, bo cię za, bo za, może zabije. Po prostu załóżmy, że wchodzi sobie jakiś przechodni, przechodzi przez nią i, stwierdza, i stwierdza, że chce wyjść.
Nie ma, nie ma tu nic więcej.
No tu nas zaczepia jakiś grubas. I stwierdza, że chce wyjść. I wychodzi i nagle przechodzi przez tą barierę i po chwili jest martwy, bo poraża go strasznie potężny piorun.
Nie cię.
W takiej barierze byliśmy zamknięci w pierwszej części, kiedy uznawano nas za bandytę. No i tak było w sumie. Nie wiadomo, za co zostaliśmy skazani na pobyt te, pod tą barierą. Ale na szczęście udało nam się stamtąd wydostać.
Nie słuchajcie go, on pieprzy przy potrzy.
No ale wiesz, jeżeli ktoś to ogląda i wie, o co chodzi, to przy, podzieli się z moim zdaniem, że tak było.
Nie ma tu nic więcej.
Nie, nie chcę banana. Co chyba tego nie wrzucę, albo to wytnę.
Nie, nie ma tu nic więcej.
Dobra, wiecie co? Myślę, że przeszukam tą wioskę i będzie koniec tego odcinka.
Nie ma tu nic ciekawego.
Ale muszę się śpieszyć, bo teraz tutaj się wprowadzą nowi lokatorzy i nie będę mógł tego ograbić.
Chcesz banana?
Nie, nie chcę.
Już to wiem.
Się to mnie rozwaliło.
<clears throat> Domyślam się. Ale nawet jak to wrzucę na YouTube, na YouTube'a, to nie domyśla, domyślam się chyba, że to wytnę.
Nie. <laughs>
No może nie.
Prawda, byłyby fajne komentarze.
<laughs> Wiem. Chcesz banana?
Uwaga, sp- sprowadzam konkurs. Kto wygra, dostanie banana.
To będzie pytanie na jakimś konkursie. Co babcia zaproponowała Bartkowi?
<laughs>
Ale dobra, wracając do tematu Gothica. Mm, wiem, teraz nic się ciekawego nie dzieje ogólnie. No ale tak mówiłem wam, że tak będzie. Nie mówiłem może wam tego, ale tak będzie się co jakiś czas działo, że po prostu po walkach takich będę coś zbierał tam, będę szukał jakichś tam ciekawostek.
Tutaj, jak widzicie, woda nam regeneruje trochę życia. Nie regeneruje dużo, ale chyba lepiej trochę się pomęczyć i wygenerować sobie całe życie, niż marnując yy, eliksiry, które potem się bardziej przydadzą. No, myślę, że tyle mi starczy życia. O, to są kufry, które można otworzyć tylko za pomocą wytrychów. I zobaczcie, jakie ciekawe w nich są rzeczy. Mm, tutaj chyba coś jeszcze było? Tak. <clears throat> Okej. Jeszcze zostało nam chyba z trzy domy.
Już koniec?
Nie, jeszcze nie.
Kurde.
<laughs> Co tak marudzisz? O, tutaj zobaczcie, nasi biedni niewolnicy, którzy nam pomagali i walczyli miotłą, polegli.
A!
Co to za okrzyk był? Dziewica ten. O, i to jest bardzo ciekawy domek, zapamiętajcie go sobie. On jest tutaj przy tym wyjściu. W środku jest, dom, jest to domek alchemika, w którym możecie znaleźć bardzo ciekawe rzeczy.
Domek alchemika.
Tak, na przykład tutaj jest mikstura, znaczy re- recepta na tworzenie mikstur właśnie regeneracji życia. A tutaj mamy taki pierwszy pulpit, który nam coś da. Zobaczcie.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Nic nie widzę.
<laughs> Alchemia doda... Dostaliśmy plus pięć do alchemii. Alchemia mi się szczególnie przyda, kiedy będę grał magiem, ponieważ będę musiał tworzyć z niej... Znaczy za pomocą alchemii będę tworzył miksturki. O, tutaj była lekka zjecha, prawdopodobnie Fraps podzielił odcinek. Okej, jeszcze zostały tylko ten duży dom i tamten. I to będzie wszystko, myślę, w tym odcinku.
Dobra, jeżeli chcecie, żebym ja również był w następnym odcinku w tle, to napiszcie w komentarzach, nie? A jak nie, to sobie pójdę. Jeżeli uważacie, że przeszkadzam w tym let's playu.
Nie no, tylko musisz przestać tak komentować, mi się wydaje, że nie widzisz i mówisz, jakie to jest głupie, albo coś w tym stylu. Rozumiesz? Ej, przez chwilę mi się wydawało, że słyszałem Creepera w Gothicu. Za dużo Minecrafta. <clears throat> O nie, nie, aha, w ogóle. Innos to jest Bóg. Jeden z trzech bogów. Jest jeszcze Adanos i Beliar. Trochę potem wam jeszcze o nich opowiem, bo na razie oni nie są nam potrzebni. Chociaż w sumie nie, na razie nie. Dobra, tutaj mamy dwa kufry. A na górze będzie też coś ciekawego. To już mam w ogóle zagwarantować.
Hmm. Ogólnie jak tam wygląda... Pokażę wam w ogóle ekwipunek. To jest nasze doświadczenie, nasze ogólnie umiejętności. Jest ich mnóstwo. Tutaj mamy nasz plecaczek. Tutaj są podzielone kategorie. Tutaj mamy księgę magii. Tutaj mamy mapę. A tutaj mamy zadania. Może znalazłem jakiś lepszy miecz albo coś? Nie. Okej. Dobra, teraz zobaczycie to, o co mi tu bardzo tak chodziło w tym domku. Niby nic tu nie ma, nie? Zwykła skrzy- zwykłe dwie skrzynki. Te skrzynki akurat, które teraz otwieram, nie są zbyt przydatne. Tam nie ma jakichś wartościowych rzeczy. Są takie na sprzedaż specjalnie. Ale o co mi tu najbardziej chodziło? O ten pulpit.
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wędrowiec wskazał im drogę.
Mam nadzieję, że słyszeliście. Będzie czytał kawałek historii tego świata, na którym podróżujemy. I za to dostał plus pięć do prostarej, prastarej wiedzy. To jest jakby umiejętności magiczne.
Nie ma tu nic więcej.
A więc szczególnie mi się przydadzą, jako że gram magiem. Okej. Myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek, mój pierwszy odcinek tej serii. Mam nadzieję, że się podobał. Wiecie, komentujcie, subskrybujcie. O, jeszcze tutaj tylko przeszukamy ten pokój. <laughs> Ja teraz zakręcony jestem. <clears throat> Ten pulpit coś daje?
Już to wiem.
Nie, nic nie daje ten pulpit. Jest jeszcze może coś jest? Jest. Okej. Dobra. A więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie mój filmiczek i serdecznie też zapraszam was na ten, na ten let's play w Minecrafcie, który już wam przypominaliśmy z miską.
Nic tu nie, nie, nie ma tu nic więcej.
A więc, no, na razie. Następny, jeszcze tylko powiem wam, że w następnym odcinku dam się do tej wieży i tam otrzymam naszego questa pierwszego.
To na
A więc dobra, no to na razie. Weź wam macha mieczem. Na razie.